Dotknij. Postaram się dzisiaj sfilmować wszystkich na...
Bo to wie. Ale wiedziałem, że na końcówce troszeczkę trzeba jednak...
Tak może być, nie?
Tak zawiewać.
No wczoraj by tak wiało, to już wszyscy byli, nie.
Myśmy zamarzli wczoraj.
Dwa dotknięcia.
Na razie 4 dotknięcia.
To ja tę traskę zrobiłem z dwoma.
Dwoma. A tam spóźnione to są. A my to serwo jeszcze drażni, bo to dalej mi bardzo mi bruździ. Ale pod obciążeniem, nie stoję
Patrzyłem do sprayu, Sandra, ale to jest numer,
nie mogę, wiesz, jedno jest skręcony. Jeżeli nie ruszę, to nie...
Nie?
Że to dopiero deszcz podlewa.
A do... Nie, te są tutaj tam 20 parę złotych, nie? Dotknięte?
Nie, nie ma
Nie ma
Nie, jak szarpnie, to wyciągnie.
No jak szarpnie, to tak.
A szerokość tych mostów jest taka jak standardowa, jak akselowych.
No.
Nie, moją kamerę kiedyś Inko załatwił metalowym zderzakiem galendy i przeżyła. Mam szramę na obiektywie.
A myśmy tego stresu nie wzięli.
Zapomniałem.
Tak, oczywiście.
Walka Hiluxów.
Jak chcesz.
Dotknięcie.
Cofnij się mocniej.
Ile my mamy mniej więcej?
O kurczę.
Co jest?
Karta, tak sobie myślałem, że kurde, nie pamiętam, żebym włączał, nie?
Czego długość? 3 metry.
Karty ty, nie bo myślałem... Nie wiem. Nie wiem, czy Tomka, bo Tomek ma fajny zjazd, a Tomek ma fajny podjazd.
Już żeśmy odwracali, robili już podejścia.
Znaczy, bo my żeśmy nie wzięli pod uwagę drugiej opcji, wiesz jakiej. Masz dwa mosty, ale zamiast zrobić przelotkę...
Bardzo, bardzo ładnie, proszę pana. I od razu się kieruj do góry. Najedź na to, najedź na to.
Mówisz?
Tak.
No, masz rację.
Czysto, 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 czysto. Pięknie.
Pięknie właśnie.
Ściągarka?
Nie.
Trzyma.
Most. Gruszka z tyłu.
Andrzej,
Co? Jak chcesz.
Poszło.
Błażeja, nie?
Reporterowi zawsze przeszkadza.
Przepraszam. Panie Adamie, powiedz pan, co robisz.
Upycham trapy.
40, 60, nie.
Dotknięcie trapu. Za 100.
70. Trapy upchnięte.
Jeden. Z tym drugim to tak umownie.
Zasłaniasz mi Wlezło.
Wlezło. Nie wiem, czy dobrze.
Zobaczymy. Ja jeszcze mam siebie na tej podkładce.
Dotknięcie. I wlezło.
Wlezło.
Czysto. Siad, burek. No.
Burek, ogół.
Coś tutaj skakał.
Bartek, pokaż klasę, bo filmuję.
Przeszedł na sam dół model. To był pożar.
Jak chcesz od razu tam ustawić trapy.
Dotknięcie.